Siema, siema widzowie, z tej strony Asymetryczny, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i ze względów zdrowotnych niestety, ale nie mogę zrobić nic więcej jak tylko przegląd moda, bo jak wiadomo 1.18 wyszło, no to są już mody, dość ciekawe zresztą, na przykład tutaj taki modyfikacja dodająca całkiem sporo do wieśniaków. Dodaje ona nam 8 nowych profesji, a jest z nimi inżynier, florysta, czyli jakiś tam kwietnik, łowca, ten górnik, oceanograf, do tego leśnik, nederologista, no taki geolog, tylko trochę inny, i endologista, taki geolog V2, tylko że V3. No i teraz tak, każdy z nich daje całkiem spore zmiany, ponieważ daje nam możliwości dość duże. Między innymi tak, u tego pana widać co kupimy, zaraz wam pokażę też, w skrzyneczkach są przygotowane ilości za przytrzymanie pełnego kupna, oczywiście tylko po normalnej cenie, nie po przecenie, nie? A więc jeżeli po prostu weźmiecie i wstawicie sobie emeraldy, klikniecie shifta i wszystko kupicie, to dostaniecie dokładnie takie ilości tutaj różnych przedmiotów. Wydaje mi się, że inżynier mega fajnie się sprawuje, zważywszy, że emeraldy u niego pozyskamy za dosłownie grosz, za bezcen. O, ile tutaj? 11 pochodni, no to to wychodzi dużo lepiej niż to. No nie powiecie, że nie. To macie po prostu free... Jezu, włączę sobie Peacefula, bo mnie denerwują te potwory. Więc macie za free emeraldy tak naprawdę. Drugi jest tutaj ten florysta. No jak widać, można dzięki niemu pewne rzeczy sobie zrobić odnawialne. Między innymi właśnie tutaj jakieś pszczółki, więcej miodku, to wiadomo, nie trzeba się pierdzielić z pszczołami za każdym razem. No i tak właśnie, tak jak słyszycie, no niestety, ale trochę mnie rozłożyło i nie jestem w stanie nagrać niczego dłuższego. Tutaj macie też mapy, dwie. I tak, jest tutaj Jungle Explorer, zaznacza ona wam tą, jak to się nazywa, świątynię dżunglową, no i Mine i Swamp Explorer, który wam zaznacza po prostu najbliższe bagna. Dostajecie też honeycomby i small drip leafy, których szczerze nie wiem, jak można ich więcej pozyskać, także to jest mega spoko. No i sprzedajecie oczywiście tutaj vines, z których można sobie bardzo łatwo farmę zrobić i za 24 macie jednego emeralda. Wydaje mi się to całkiem, całkiem opłacalne. Dalej, Hunter. No to tutaj możecie oczywiście zrobić w końcu pożytek z czymś, co zawalało pewnie wasz ekwipunek i tylko przeszkadzało.
No bo gunpowder, wiadomo, to na TNT się przyda, na fajerwerki, na coś takiego. A dalej oczy pająków również. Na moim świecie zresztą będziemy ich levelowali w najbliższym czasie, w najbliższym live, jaki mi się uda zrobić. No i tutaj po prostu to wygląda tak, że sprzedajecie sobie no, rzeczy, które są wam niepotrzebne, a następnie kupujecie sobie na przykład Blaze Rody, albo taką mapę, która wam pokazuje najbliższy outpost, albo Zegasta do potki regeneracji. To jest mega fajne, jak się gra ze znajomymi. No, także możecie bardzo łatwo pozyskać slimebole. Tutaj widzicie, tyle można dostać za przytrzymanie pełnej oferty do wyczerpania jego zapasów, także wydaje się całkiem sporo, korzystnie. Dobra, dalej jest miner. Tutaj ametyst, jeżeli ktoś nie znalazł jeszcze żadnej geody, jak najbardziej na propsie dla niego. Kalcyt również, mega spoko, bardzo ładny blok swoją drogą. Mógłby dostać jeszcze parę swoich wersji, ale no. Do tego no, wymieniacie za no, chociażby ten raw copper, no on jest niepotrzebny. Umówmy się, on się mało przydaje. Chyba że ktoś faktycznie robi dachy z tego kopru, no to okej, fajnie. To jest akurat dobre użycie. Dalej dostajemy Mineshaft Explorera i kilofiki. No te kilofy wiadomo, na po prostu przetarcie sobie ich i robienie jakiegoś swojego enchantowanego kilofa. Dostajecie Mineshaft Explorera, dostajecie najbliższego Mineshafta, czyli kopalnię. No i sobie ją wyszukujecie. No a sprzedajecie tutaj, tak jak widać. Wydaje mi się, że to i to są mega opłacalne oferty, z tego bym nawet nie korzystał, bo to po prostu, no to jest za dużo węgla, żeby marnować, to jest za dużo żelaza, to jest za dużo złota. Dalej mamy oceanografa. No i on tutaj ma też całkiem spoko aukcję, że tak to nazwę. No za jedno kupno dostaniemy 64 latarnie? Ta. I to było po prostu, ej, chyba że mu się odnowiło w międzyczasie, no to nie wiem. Możliwe, że tu zrobiłem jakiś błąd, ale załóżmy, że 32 latarnie na pewno dostaniecie i wydaje mi się, że 16 sponge'ów. Nautilus Shell i Heart of the Sea no są dość drogie oryginalnie, więc to chyba 8 emeraldów, a tutaj też 8, no. Także dość drogie, opłacalne mi się wydaje, bardzo fajne. No i oczywiście trójzęby za free, nie? Dwa można za jednym razem kupić. I też dostajecie mapy do zakopanych skarbów. Sprzedajecie pryzmaryn. Jeżeli ktoś ma farmę pryzmarynu, jak najbardziej się opłaca, jak najbardziej polecam skorzystać. Bardzo fajny tradzik. Dalej. Leśnik. On w ogóle jest gigakoksem dla wszystkich tych, którzy nie chcą zbierać bez sensu drewna, a mają już, albo już mają nazbierane i mają masę sadzonek, bo te sadzonki tutaj widziałem, że wszystkie można sprzedawać, zależy, jaki wam się trafi. No to po prostu sprzedajecie sobie te sadzonki za emeraldy. No i jak widać za jedno full kupno dostajecie półtorej staka drewna. Więc to jest mega spoko. Do tego dostajecie siekierki, które też można sobie po prostu wyszlifować, no i te Diamond Hoe, nie?
Co też jest mega spoko w tej kwestii, bo no po prostu można bardzo łatwo się dorobić fajnych, fajnych przedmiotów. Także to też mega polecam tego gościa sobie zrobić. Zaraz pokażę wam craftingi też wszystkich tych przedmiotów. Dalej. Netherologista, no tak jak widzicie, tego typu trade'y. Dużo emeraldów też można fajnie sobie zrobić, na przykład dużo expa sobie wydobyć z tego można. To jest mega spoko. No i jeżeli ktoś ma faktycznie zbyt dużo bazaltu, blackstone'a albo obsydianu, bądź sztabek złota, chociaż to bym bardziej na pigliny wywalił, to na jakieś budowle, a te dwa, no nie wiem, niekoniecznie bym chciał się tradować nimi. No ale jak widać, bardzo łatwo można sobie pozyskać tutaj nether bricki i nether quartz, więc mega spoko. Dodatkowo pigstep, płytka, której dużo ludzi bardzo szuka, bardzo chce ją mieć. Nie zawsze się udaje ją znaleźć zbyt szybko. Proszę bardzo, tworzycie taki stolik i jest. No i ostatni jest Enderologista i on ma też bardzo ciekawe trade'y, ponieważ można u niego kupić fireworki i Dragon's Breath, które jest mega spoko, bo no można tworzyć takie dziwne miksturki, a mało kto, umówmy się, mało kto przychodzi na walkę ze smokiem z butelkami. One zawalają miejsce, tylko przeszkadzają. Także no, tutaj po przytrzymaniu oferty dwa staki fajerwerek, całkiem sporo endrodów, całkiem sporo membran fantomów, dużo shulker shelli i dwie te głowy smoka. Także wydaje się, że całkiem spoko dropik od tego gościa, szczególnie, że to są cztery shulkery, także no, polecam. No i wiadomo, Enderpearl, jak ktoś ma farmę Enderpearl, no to są free emeraldy tak naprawdę. Za 13 macie emeralda, no to kurde. Chorus fruity przepalone to też bardzo łatwo robić. Wystarczy, nawet można sobie taką farmę zrobić, że dajecie wagonik, który jeździ pod tym, zbiera te wszystkie te, one tam dorastają do jakiegoś momentu i coś je zbija, nie? Także to jest też taka opcja. No i Endstone, który też całkiem łatwo wyfarmić, całkiem sporo się dostaje. No i teraz wam tylko pokażę jeszcze szybko, jak zrobić tutaj te przepisy na te po prostu stoły, nie? Tutaj macie Huntera, no to dwa drewna, leather i arrow. Mega prosty przepis. Gardening table, Jezu, table. Nie wiem się wysłowić dzisiaj. No to jakieś dwa kwiatuszki i cztery deseczki. Dalej blueprinty. No to papier jakiś, aha, nie, nie jakiś, tylko lazurytowy tutaj barwnik, no i cztery drewna, nie? Purpur altar, no to tutaj już trzeba purpur zdobyć, więc to jest na pewno dopiero w momencie, kiedy już zabijecie smoka. Dalej Decayed Workbench.
No to całkiem proste, bo wystarczy sobie fortecę znaleźć. Nawet nie, wystarczy sobie po prostu przepalić trochę netherracku i już możecie sobie mieć go jeszcze więcej. Forestry jeszcze prostszy mi się wydaje. Wystarczy mieć nożyczki. Także mega spoko, a mega fajne trade'y, jak widać. Tutaj oceanografia, no to dajecie gościowi beczkę, kawałek mapy, stringa, no i chłop jest zadowolony, nie? I ostatni to jest mining bench, kilofek, trochę żelaza, dwa stone'y, wystarczy je przepalić, no i macie. Także no, widzowie, to był dzisiejszy przegląd kurde moda. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić w najbliższym czasie trochę więcej takich przeglądów, bo w sumie przyjemnie się to robiło. No, a na ten moment ja wam dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji oraz komentarzu, czy podobał wam się taki format filmików, szczególnie, że no jestem chory i nie mogę nic więcej zrobić. Także no, liczę na wasze komentarze i na jakąkolwiek aktywność. No i co, dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, no i cześć.